Cześć, witam Was. Dzisiaj tarot mistycznej palety, recenzja, prezentacja. E, tak wygląda pudełko. To jest takie duże pudełko. Ciro Marchetti, wydawnictwo Synergie Polska. Czyli mamy już w języku polskim tą talię. Tak wygląda, z każdej strony Wam pokażę. E, I tutaj mamy przykładowe karty. Przyjmijcie zaproszenie do zaczarowanego świata fantazji. W magicznym świecie mistycznych postaci renomowanego tarotowego artysty Ciro Marchettiego znaczenie kart staje się żywymi opowieściami, które rozpraszają się fan- w fantastycznej harmonii kolorów i świateł. We wspaniałym dziele przeplatają się tradycyjne symbole Ridera Waite'a Smitha z wizjonerską twórczością. Jego obrazy pełne są olśniewających detali, wznoszącymi tradycyjną symbolikę na wyższy poziom i otwierają drzwi dla głębszego doznania znaczenia kart. Tarot mistycznej palety daje nam dokładne i niezawodne objaśnienie. Rozbudzi Waszą intuicję, poszerzy wyobraźnię, doda inspiracji i pomoże znów odnaleźć Waszą wewnętrzną mądrość. W pełnowartościowym przewodniku znajdziecie zrozumiałe wyjaśnienie symboliki tarota, znaczenie poszczególnych kart, astrologiczne powiązania. Także tak wygląda ten opis. Grube są. Pudełko duże. Yy, teraz wam powiem pięć centymetrów szerokość. No i myślę, <laughs> o, to nie starczy mi tutaj linijki, ale zaraz Wam powiem. piętnaście. No coś około osiemnastu centymetrów pewnie będzie. <laughs> Dobra, i otwieramy. No tutaj jest naprawdę, aha, jeszcze Wam pokażę, zobaczcie. Tak wygląda takie, takie jest jakby, nie wiem jak to nazwać.
Takie są wy, jak wypustki takie i błyszczące. I tak samo tutaj mamy też na spodzie karty. No i otwieramy. I tutaj nam buchnie paletą barw. O, o. Pach. Ja nagrywam telefonem. Przypuszczam, że jakby była lepsza kamera, to byłyby efekty zupełnie inne i ciekawsze. I tu mamy asa mieczy. Piękny orzeł. Piękny miecz. No po prostu dzieło sztuki. E, jeszcze tutaj Wam pokażę pudełko, jak wygląda w środku. O, jak zorze polarne. Niebo. E, I książeczkę też dużo mamy. Tarot mistycznej palety. I tu mamy Królową Mieczy. Ten sam opis co na opakowaniu. No i mamy karty. Pudełko jeszcze tak wygląda. To jest pewnie wyciągane, ale chyba przyklejone, tak przyklejone jest. Tam patrzę, że pod spodem jest podobne jak tutaj. To twarde, solidne pudełko. Tu trochę, jak przyszło mi, też było naderwane. I z tego, co widziałam, oglądając recenzję, to też są niektóre popękane. Ale jakościowo twarde są, naprawdę fajne te pudełka są. Fajnie to Synergia robi. I zaczniemy od książeczki. Książeczka jest kolorowa. Fajnie, cieszy mnie to. I tak, zaczynamy. Tutaj mamy spis treści. I tu wydanie pierwsze, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. One bodajże teraz niedawno, właśnie chyba w grudniu czy w listopadzie. I tak, mamy wykaz kart, przedmowa, wstęp yy, Ciro Marchettiego, część, część pierwsza Wielkie Arkana, część druga Małe Arkana, wprowadzenie, część trzecia rozkład mistycznej palety, yy, przykładowe odczyty rozkładu i o twórcach przewodnika. No i jest, jest kolor, zobaczcie. Tu mamy tak, o. Następnie wygląda to w ten sposób. Arkana wielkie są opisane w taki sposób, że tu mamy opis karty, słowa kluczowe, astrologia, I nawet litera hebrajska, która występuje na niej i co oznacza. I tak mamy każdą kartę, czyli mamy maga też tak samo. Opis, słowo kluczowe, astrologia i litera hebrajska. Tak każda karta. Jeśli chodzi o arkana wielkie, małe już Wam pokazuję, to są karty dworskie, a małe wyglądają w ten sposób. Tu mamy taką miniaturkę z karty i tyle mniej więcej opisu. Też jest opis karty i astrologia. Piękne kolory. I tutaj mamy karty dworskie. I co tam jeszcze? E, jakieś rozkłady chyba też były. Zaraz Wam pokażę. Tak, odczyt. Chyba jeden rozkład jest tylko. Już jestem, przepraszam, bo listonosz. E, część trzecia, tu mamy rozkład tylko jeden. W tej książce rozkład mistycznej palety. I on jest tutaj właśnie opisany. Jest to rozkład na siedem kart. O, i w ten sposób wygląda książeczka. Fajnie, że jest kolorowa. Bardzo się cieszę z tego powodu. Talia jest naprawdę też kolorów, barwa. Tutaj ten, te karty są naprawdę cała plejada kolorów. Tak wyglądają tyły. Nie mają złoceń. Szkoda. Fajnie by było, jakby one miały właśnie, ja tu widzę tak, albo fioletowe może, fioletowe na przykład, jakby złocenia takie miały. Yy, I tak przybliżę zaraz, tak wyglądają te karty. Aha, jeszcze zmierzę. Yy, I mamy siedem i pół szerokość i wysokość dwanaście i siedem. Karty nie są mocno sztywne, elastyczne. Ja Wam przybliżę, włączę tutaj muzykę, żebyś sobie mógł obejrzeć, jak to wyglądają te karty.
No i tak wyglądają te karty. Zaraz zobaczymy, sprawdzimy, czy dobrze się tasują. Jeszcze one są sztywne. Zaraz Wam pokażę, jak one tam działają. Czy da się z nich wachlarzyk zrobić? No, ciężko, sztywne są jeszcze. Sztywne, ciężko. Wybiorę Wam jedną kartę i przeczytam opis z książeczki, bo jeżeli się zastanawiasz i jest to też dla Ciebie istotne, a jeszcze podniosę trochę. I tu mamy dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy. I już Wam czytam. I w książeczce masz napisane w ten sposób. Dziewiątka mieczy. Znaczenie tej karty można rozpoznać całkowicie na podstawie postawy i wyrazu twarzy kobiety. Jej spojrzenie pełne skrajnego niepokoju i pozycja embrionalna mówią nam, że jest ona całkowite, całkiem zestresowana. Są różne wskazówki jej zaburzonego stanu umysłu. Księżyc w górze wygląda na jakoś zniekształcony. Wiele z ptaków reprezentujących jej myśli zamienia się w miecze i otacza ją groźnie. Na jej ręce wisi glif niszczycielskiego Marsa. Wydaje się ona być więźniem swoich lęków, niezdolnym by się uwolnić. W odczycie może to być karta ostatecznie pozytywna, ponieważ może ona wskazywać, że coś, o co martwi się pytający, jest problemem bardziej z powodu jego lęków odnośnie tego, a nie z powodu jakiegoś prawdziwego zagrożenia. I dodatkowo jeszcze astrologia. Mars w Bliźniętach, przesadna wyobraźnia, w nawiasie bliźnięta, staje się zaabsorbowana konfliktem i walką. I tutaj mamy Mars. Czyli mamy opis, tak to wygląda. Opis karty i dodatkowo astrologia.
Fajnie to jest przedstawione, fajnie opisane. Ja gorąco polecam. Jest tu dużo, mnóstwo kolorów. Są też, no nie, w języku polskim mamy tylko właśnie te kolorowe. Można też dostać, ale to w sepii chyba, ale tylko w języku angielskim. Jeśli chodzi o polską talię, to mamy w języku polskim tylko tą kolorową. Ja nie za często używam tej talii, bo ym, dla mnie to jest tyle bodźców, że muszę być na nią gotowa, że tak powiem. Więc wtedy, kiedy mam taką mm, potrzebę y, korzystania z takiej energii, to wtedy właśnie jej używam. Ale fajnie się z niej czyta, y, fajnie przekazy są y, i no piękna jest, po prostu jest piękna. Dzieło sztuki. Jeżeli lubisz kolorowe karty, bo też nie każdy właśnie przypada, niektórzy lubią właśnie czarno-białe albo stonowane. Mam też właśnie, ja mam w swoim zapleczu różnorodne karty, bo mam i takie właśnie spokojne, gdzie chcę sobie pomedytować. No ta jest bardzo energetyczna talia. Czuć tu energię. Yy, także dla osób, które uwielbiają taką mocną energię, dużo barw, to na pewno będą zachwyceni. No i to wszystko. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne prezentacje, recenzje.